Witajcie! W dzisiejszym odcinku zajmiemy się warunkowym sumowaniem liczb, czyli będziemy sumować liczby pod pewnymi warunkami. Zobaczcie, mam tutaj tabelkę z nazwiskami oraz imionami osób oraz wielkościami ich wypłat. Nazwiska się powtarzają, tak jak tutaj Nowak, Nowak Piotr, Nowak Piotr, ale jest też Nowak Anna. Imiona również się powtarzają. Oczywiście nasza tabelka ma natywnie możliwość sprawdzenia, ile wypłaty dostali na przykład Nowakowie, czyli wybieramy sobie Nowak i widzimy, że to jest dwadzieścia dwa tysiące sześćset czterdzieści. Wybieramy sobie Piotr i widzimy, że to jest dwanaście tysięcy. Ok. A jak to zrobić bez filtrowania? Mamy dostępną funkcję suma jeżeli. I teraz sprawdzamy zakres, kryteria, suma zakresu. Naszym zakresem sprawdzanym powiedzmy będzie nazwisko, średnik. Naszym kryterium będzie w cudzysłowie równa się Nowak, a sumowanym zakresem będzie wypłata. Zamknąć nawias, równa się. Zobaczcie, wyszło tak samo, dwadzieścia dwa tysiące sześćset czterdzieści. Analogicznie, jeżeli tutaj zamienimy na imię i tutaj damy naszego Piotra, wyjdzie dwanaście tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć. Ok, a teraz jak to zrobić bardziej masowo? Ano zróbmy sobie funkcje unikatowe i weźmy nasze nazwiska. Zobaczcie, pojawiły się tylko unikatowe nazwiska. No i teraz musimy dostosować naszą funkcję suma jeżeli, żeby zaczytywała wartości stąd, czyli zamiast równa się na przykład Piotr, to tutaj musimy podmienić przede wszystkim na nazwisko.
I teraz usunąć tutaj Piotra. Natomiast dodać znaczek AND, ponieważ łączymy wartości tekstowe i wskazujemy na komórkę, w której mamy naszą wartość, czyli Wójcik. Zobaczcie, teraz jak to sobie rozciągniemy, to dla poszczególnych nazwisk zrobią nam się sumy. Sprawdzamy, czy suma całości się zgadza. Zgadza się. W ten sposób możemy dla dowolnego kryterium dokonać sumy, niekoniecznie budując tabelę przestawną lub filtrując poszczególne wartości. Ok, mamy tutaj nazwiska, możemy tak samo zrobić imiona. A jak zrobić, żeby dla imienia i nazwiska jednocześnie sumowały się nasze wartości? No, zrobimy tutaj unikatowe znowu. Z tym, że teraz zaznaczmy dwie kolumny. No i mamy tutaj nazwiska, a tutaj imiona. I chcielibyśmy tutaj sumę. Nasza suma, jeżeli się nie sprawdzi, ponieważ ona ma tylko jeden warunek. Natomiast mamy możliwość zastosowania funkcji suma warunków. Jak ona działa? Najpierw wpisujemy sumowany zakres. Zwróćcie uwagę, w sumie jeżeli wpisywaliśmy go na końcu. Tutaj najpierw wybieramy zakres, a następnie kryteria zakres i kryterium, przy czym możemy ich podać kilka, czyli nasze kryteria zakres, załóżmy nazwiska, tak, kryterium, znowu tak jak poprzednio, równa się and i dodamy nazwisko, średnik, a teraz jako kolejne kryterium imiona, średnik, znowu równa się and i teraz imię, zamykamy nawias i zobaczcie, mamy dla poszczególnych unikatowych imion i nazwisk wyliczone sumy i znowu sprawdzimy sobie, czy to się zgadza. Zgadza się.
Korzystając z funkcji suma jeżeli lub suma warunków, możemy dla konkretnych kryteriów wyliczyć wartości, które są liczbami. Zwróćcie jednak uwagę, że muszą to być wartości liczbowe. W kolejnym odcinku pokażę Wam, jak zliczać wartości, które nie są liczbowe. Mam nadzieję, że ten krótki filmik usprawni Wasze działania w arkuszach Excel. Jak zawsze zapraszam do kontaktu i wymiany doświadczeń na adres konrad kropka pogoc małpa i t c h kropka p l. Cześć!